Czy nie boisz się, że kiedyś chlapniesz coś takiego, że naprawdę do ciupy pójdziesz?
<laughs> Wiesz co, mam taki, to muszę powiedzieć, że mój prawnik tak to trochę skomentował, że mam taki automatyczny wewnętrzny system obronny. Nawet jeżeli kogoś krytykuję, no to dobrze to mówię, że to można uznać jako taką po prostu opinię na jakiś temat, a nie stwierdzenie faktu, ani nic takiego. Za co miałbym pójść do tej ciupy? Za opinię na temat portalu, za opinię na temat nawet redaktora, za opinię na temat gry? No to myślę, że gdyby ktoś ukarał mnie za takie słowa, to zrobiłby ze mnie męczennika, szczerze. Bo rozumiem, gdybym robił materiały czy wypowiedzi w stylu panie X, Y, Z, ty głupi H, W, wiesz, i tak dalej, i tak dalej, no to wiadomo, no to jest obraza i to można w ten sposób potraktować. Ale ja w zasadzie na kanale biję się na myśli, biję się z opiniami, a jeżeli miałbym pójść do ciupy za bicie się z opiniami, no to my w tym momencie, no brakuje nam tylko palenia książek na ulicach, polowanie na wiedźmy i tak dalej, to by wróciło momentalnie. Tak więc, no jeżeli ktoś chciałby mnie do tego wsadzić do ciupy albo ukarać po prostu, no to musi się srogo palnąć w łeb i zobaczyć, w którą stronę faktycznie zmierza ze swoimi poglądami, ze swoim nawet podejściem do życia, opinii, właśnie dziennikarstwa i tak dalej.